Dzień dobry, dzień dobry i szczęść Boże, moi drodzy. Witajcie już w jednym z wielu odcinków gry Heroes of Might and Magic 4 i astrologowie ogłosili, że jednostką miesiąca marzec są Tytani. Słuchajcie, jest to jednostka nie byle jaka, jest to jednostka czwartego poziomu, jedna z najsilniejszych, moim zdaniem, w grze. Oprócz tego, moim zdaniem, Tytani są odpowiedzią na jednostki chaosu, szczególnie przeciwko czarnym smokom, gdyż jak wiemy, czarne smoki są tutaj bardzo żywotne, mają największe obrażenia z całej gry. I moi drodzy, jeśli chodzi o tą jednostkę Akademii Ładu, ich budynek, jeśli chodzi o Tytanów, prezentuje się tak, nazywa się on Zamek w chmurach. Wcale tutaj też nie jest tani, bo wymaga dużo surowca o nazwie Klejnot. A jeśli chodzi o samą jednostkę, to za chwilę tutaj ją omówimy. I moi drodzy, jeśli materiał Wam się spodoba, proszę Was o lajka, komentarz, subskrypcję. Bardzo mi to pomaga w rozwoju mojego kanału. I Tytani, jeśli chodzi o ich statystyki, słuchajcie, prezentują się one tak. Obrażenie to jest 34,50, żywotność 210, atak 32, z dystansu tak samo 32, obrona przeciwko atakom wręcz i z dystansu też 32, czyli tutaj bardzo zrównoważone statystyki. Tu jak już wiemy, Tytani jest to jednostka, która atakuje z dystansu, ale ma również pełno obrażeń, jeśli chodzi o walkę wręcz. Dlaczego? Ponieważ Tytani mają taką funkcję jak normalna walka i pozwala walczyć jednostce strzeleckiej bez normalnych negatywnych modyfikatorów, jakie mają jednostki strzeleckie w walce wręcz. Więc bardzo ważna informacja, jeśli przyjdzie co do czego walczyć tam wręcz, to Tytani są równie mocni jak atakując na dystans. I to jest, słuchajcie, ostatni element, funkcja tej jednostki to jest ochrona przed chaosem i jest to odpowiedź przeciwko jednostkom chaosu. Dlaczego? Słuchajcie, ponieważ ochrona przed chaosem zapewnia całkowitą odporność na magię chaosu. Fajna sprawa. Ponadto zmniejsza obrażenia zadawane przez stwory chaosu i to jest bardzo ważne. Dzięki temu to wpływa na przeżywalność tytanów. Tytani są w stanie poradzić sobie z czarnymi smokami. I dobre też jest to, że tytanów rekrutuje się tygodniowo dwie na tydzień, a jak wiemy, czarne smoki to jest tylko jedna jednostka na tydzień, więc jest również przewaga w rekrutacji. Także słuchajcie, Tytani jest to moim zdaniem naturalna odpowiedź przeciwko jednostkom chaosu, szczególnie czarnym smokom. I właśnie astrologowie ogłosili, że jednostką miesiąca marzec są Tytani. I moi drodzy, zobaczmy taką symboliczną walkę tytanów przeciwko czarnym smokom. Oczywiście wszystko według rekrutacji tygodniowej. I żeby było jak najbardziej uczciwie, zróbmy to tak, żeby to komputer rozegrał tą walkę. No to sprawdźmy tutaj, kto będzie zwycięzcą.
No i moi drodzy, po zaciętej walce okazuje się, że to Tytani są silniejsi. Tak jak wam mówiłem, ochrona przed chaosem to powoduje, że Tytani są po prostu no, lepsi podczas walki. To wpływa na przeżywalność. I moi drodzy, tutaj ja już się będę z wami powoli żegnał. Do następnych materiałów. Trzymajcie się, cześć, pa!